Witam Was bardzo serdecznie. Tematem dzisiejszego odcinka będzie uszkodzenia tarcz hamulcowych, ale nie bicie, krzywienie tarcz hamulcowych, tylko uszkodzenia samego pierścienia trącego tarcz hamulcowych. Dlaczego taki odcinek? Ponieważ jest to rzeczywiście problem, który klienci warsztatów rozpoznają jako uszkodzenie klocka, które spowodowało poharowanie tarczy hamulcowej. Same działy reklamacyjne też mówią, Marek, jest bardzo dużo tego typu reklamacji w okresie jesienno-zimowym. Potem w lecie jakoś ten problem znika. Rzeczywiście. Czego ten problem, skąd bierze się problem uszkodzenia pierścienia trącego tarcz hamulcowych przy współpracy z klockami hamulcowymi i dlaczego najczęściej w okresie jesienno-zimowym przy wiosennych przeglądach go możemy znaleźć na naszych tarczach? Kiedy podróżujemy samochodami, na jezdni leży bardzo dużo zanieczyszczeń z piasku, z soli, ze żwiru, którym jest posypany nasze drogi. I jadąc autem, powietrze, które wpada do wentylacji tarcz hamulcowych, zawiera i zabiera ze sobą bardzo dużo tych zanieczyszczeń. I te zanieczyszczenia w odpowiedni sposób przez kierownicę powietrza są kierowane w celu wentylowania naszych tarcz hamulcowych. I co się dzieje? Mam klocek hamulcowy ściągnięty z jarzma zacisku. Oczywiście nie ma tutaj zacisku. On, zauważcie, ma takie podfazowanie. Bardzo ciekawe rozwiązanie. Ale to podfazowanie robi pewnego rodzaju takie lejkowe wejście. Jest. I teraz wyobraźcie sobie, tarcza się obraca do jazdy na wprost, wpadające powietrze w celu wentylacji tarcz hamulcowych zawierające te zanieczyszczenia dostaje się na części zacisku. Tu mam zacisk, no popatrzcie, to jest wszystko odsłonięte. To wszystko tutaj wpada. Jeżeli wpada od dołu, nie ma problemu. Problem jest, kiedy w rozwiązaniu tego typu jest zacisk z przodu i tutaj górna część zacisku. Co się dzieje? Wpadające zanieczyszczenia dostają się pomiędzy klocek a tarczę, szczególnie w tym miejscu. I te zanieczyszczenia razem z tarczą są wprowadzane między klocek i tarczę. Działy reklamacyjne mówią wtrącenia ciał obcych, czy obce ciało dostało się pomiędzy klocek a tarczę. No tak, ale ono nie jest wynikiem wady mieszanki, tylko właśnie zanieczyszczeń dostających się wraz z powietrzem, które wpada do wentylacji naszych tarcz hamulcowych. I wtedy te zanieczyszczenia są bardzo twarde i rzeczywiście harują pierścienie trące zewnętrzny, wewnętrzny w samochodach. Producenci samochodów w którymś momencie zaczęli modyfikować te rozwiązania, no bo przecież nie powiedzą, że myśmy zepsuli, bo to nie jest wada.
To jest po prostu rozwiązanie lub warunki eksploatacji pojazdu. Co zrobili? Przenieśli zacisk na tył koła i nie są z przodu, tylko z tyłu i zminimalizowali to. Ale wpadające powietrze dalej musi wprowadzić gdzieś to zimne powietrze, kierownica powietrza, żeby dalej tą tarczę wentylować. Jeżeli tarcza hamulcowa jest wentylowana wewnętrznie, co to znaczy wewnętrznie? Tutaj mam kawałek tarczy hamulcowej, widzicie? Jeżeli osadzimy na cylinder, na piastę, ona tu nie dostaje powietrza. Wentylacja jest od wewnątrz, prawda? Od tej strony. To kierownica powietrza będzie tak wprowadzać powietrze, żeby jak jego największa część tego zimnego powietrza dostała się właśnie tu od wewnątrz. Jak jest zacisk z tyłu, niestety też będzie dostawać się te zanieczyszczenia między tarczę a klocek. Ale wtedy, normalnie użytkując auto, zobaczymy, że pierścień zewnętrzny jest ok, a mechanik, kiedy podniesie auto do góry, mówi: ty masz cały pierścień trący wewnątrz pocharowany. Bardzo nieciekawe, ale takie rzeczy mają miejsce. Dlaczego od tyłu? Ponieważ wtedy tarcza hamulcowa wchodzi nam w dół zacisku, zanieczyszczenia są wprowadzane między klocek a tarczę od dołu i haruje nam tylko wewnętrzną część. Jak rozpoznać najprościej tego typu uszkodzenie? Wziąć klocek hamulcowy i patrząc na pierścień trący, zobaczycie ciekawą rzecz, że jeżeli zacisk jest z przodu, od góry klocka będzie widać bardzo mocne zanieczyszczenia, drobinki piasku, kamyczków i takie lejkowe wyrwy, które sugerują, że te zanieczyszczenia wraz z tarczą były zabierane i turlikając się harowały i klocek, i powierzchnię trącą pierścienia trącego. Czy zacisk jest z przodu, czy z tyłu, to samo. W niektórych rozwiązaniach, to już jako ciekawostkę Wam powiem, producenci rozwiązali ten problem jak? Kiedyś były takie duże rzeczywiście wloty powietrza, gdzie można tam było prawie pięść włożyć. Teraz zwiększyli powierzchnię i zrobili takiego rodzaju żaluzję, żeby jak największą powierzchnię wnęki koła schładzać przez te żaluzje, ale żeby te drobinki w jak najmniejszym stopniu uszkadzały właśnie pierścień trący. Działy reklamacyjne mają tego dużo zgłoszeń, natomiast zanim oddamy to do reklamacji, zanim będziemy źli na produkt, przyjrzyjmy się temu dobrze i diagnoza może być zupełnie inna. Czy to nie nadaje się do dalszej eksploatacji? Jak najbardziej nadaje się, tylko trzeba to poprawnie zmyć, wyczyścić, przesmarować, podocierać spokojnie. Myślę, że okres wiosenno-letni spowoduje, że te elementy tak ładnie się do siebie dopasują, że będziemy dalej się cieszyli dobrym hamulcem.